Witaj. Latarnia duszy to miejsce, gdzie światło prowadzi cię przez mrok codziennych rozterek. Dzisiejszy odczyt kart jest jak blask latarni. Wskazuje kierunek, ale to ty decydujesz, którą drogę wybierzesz. Pamiętaj, odczyt jest ogólny, może nie rezonować z każdą duszą, która tutaj trafi. Jeśli jakieś przesłanie nie przemawia do ciebie, pozwól mu odpłynąć i czerp jedynie to, co rozświetla twoją drogę. Z otwartym sercem rozpocznijmy tę podróż do głębi twojej duszy. Zapraszam. Dziś, przy świetle wiosennego słońca i energii odradzającej się natury, wyruszamy w wyjątkową podróż. Wiosenne przebudzenie może stać się twoim przewodnikiem. Podobnie jak wiosna budzi do życia uśpione rośliny, tak i my spróbujemy odkryć, co w naszych duszach zaczyna kiełkować, co wymaga uwolnienia, a co potrzebuje troski, by rozkwitnąć w pełni. Tarot będzie naszą latarnią, światłem, które pomoże nam zrozumieć, jaką drogę obrać w tym nowym cyklu życia. Każda z kart oświetla inny aspekt naszej wewnętrznej odnowy. Otwórzmy wspólnie przestrzeń na te przesłania. Czas otworzyć karty i zobaczyć, jaki blask niesie dla Ciebie wiosenny cykl. Wago, jako znak powietrza, z natury dążysz do harmonii, równowagi i piękna w każdej dziedzinie życia. Jednak z racji swojej skłonności do analizowania i niezdecydowania, czasem możesz mieć problem z podejmowaniem stanowczych kroków naprzód. Wiosenne przebudzenie odnosi się do momentu, kiedy musisz zastanowić się, co już nie jest dla ciebie korzystne i jak możesz wprowadzić równowagę w swoim życiu, aby w pełni rozkwitnąć. Być może po przeanalizowaniu tego procesu weźmiesz coś dla siebie i wykorzystasz wskazówki. Co zostawiasz za sobą? Odwrócony as mieczy wskazuje na zamglone myśli, brak jasności lub trudności w podejmowaniu decyzji. Tym, co musisz zostawić za sobą, jest chaos mentalny oraz wszelkie sytuacje, które pozbawiają cię jasnego osądu i koncentracji. Czas pożegnać tendencję do nadmiernego analizowania lub utknięcia w niejasności, które cię hamują.
Karta zaznacza, że proces uczenia się bywa trudny, ale dostarcza Ci ochrony i siły. Przesłaniem dla Ciebie jest informacja, że czasem za bardzo obawiasz się, że Twoje decyzje będą prowadzić do niezgody lub konfliktów. Jeśli masz tendencję do unikania najważniejszych rozmów czy decyzji, przekładając je na później z powodu braku pewności co do właściwego działania, teraz nadszedł czas, aby powierzyć się pewności siebie i podjąć działania. Porzuć obawy i ucz się podejmowania decyzji bez zbędnej zwłoki. Co zasadziłeś? Co teraz kiełkuje? Odwrócona dziesiątka mieczy to karta zakończenia trudnego cyklu. Sugeruje również, że proces uzdrawiania już się rozpoczął. W tej pozycji karta mówi, że energia, którą zasadziłaś, teraz kiełkuje jako ostateczna lekcja z przeszłych trudności. Twoja świadomość wzorców lęków, strat i nadziei napędza cię ku nowej drodze, gdzie możesz zacząć inaczej postrzegać trudne chwile. Jako lekcję, a nie ciężar. Jeśli niedawno uwolniłaś się z trudnej sytuacji, może to być związek, praca czy stan emocjonalny, proces uleczenia twojej duszy właśnie się zaczyna. Karta przypomina, że te doświadczenia uczą cię empatii wobec siebie i innych. Nie poddawaj się i walcz. Czego potrzebujesz, by rozkwitnąć? Odwrócona trójka buław wskazuje na potrzebę głębszego zrozumienia swoich działań i wzorców. Możliwe, że w przeszłości czekałaś na zewnętrzne okoliczności, które miały przynieść zmianę, ale teraz zdajesz sobie sprawę, że czas podjąć odpowiedzialność za swój rozwój. Rozkwit nie przyjdzie z zewnątrz, musi wyjść od twojego świadomego działania. Skup się i trzymaj się planu. Karta podkreśla konieczność obserwowania cykli i wzorców w twoim życiu. Jeśli zauważasz, że wciąż powtarzasz podobne schematy w relacjach lub decyzjach zawodowych, spójrz na te sytuacje z dystansu i wyciągnij z nich lekcje. Nie daj im się więzić. Co musisz uwolnić, aby zrobić miejsce na nowe? Odwrócone koło fortuny wskazuje, że musisz uwolnić się od przekonania, że los zawsze cię kontroluje lub że wszystko jest poza twoim wpływem. Być może wciąż trzymasz się mentalności, że świat jest niesprawiedliwy, ale teraz nadszedł czas, by uwolnić te myśli i zrozumieć, że masz zdolność kształtowania swojego życia.
Karta wskazuje Ci, że choć nie wszystko jest pod Twoją kontrolą, to masz wpływ na to, jak reagujesz na swoje okoliczności i sytuacje, z którymi się borykasz. Jeśli w Twoim życiu pojawiały się powtarzające się niepowodzenia, przestań widzieć siebie jako ofiarę losu. Uwierz w swoje możliwości i zdolność do przejęcia inicjatywy. Masz wpływ na wiele rzeczy. Nie bądź bierny i nie usprawiedliwiaj wszystkiego pechem. Masz możliwości, wykorzystaj je. Twoja ukryta siła, czyli jaką masz ukrytą moc tej wiosny? Król Pentakli jest symbolem stabilności, dostatku oraz zdolności do praktycznego podejścia do życia. Twoją ukrytą siłą jest umiejętność budowania fundamentów i tworzenia przestrzeni, w której możesz czuć się bezpiecznie. Możesz być wspaniałą organizatorką, zdolną do wprowadzenia harmonii zarówno w życie zawodowe, jak i osobiste. Karta podpowiada, abyś zwolniła trochę tempo, co pozwoli ci ugruntować się w tu i teraz oraz dostrzec pełnię sytuacji. Jeśli masz w swojej naturze skłonność do oczekiwania szybkich wyników, przypomnij sobie, że proces rozwoju wymaga cierpliwości i zaufania, jak sadzenie drzewa, które potrzebuje czasu, by urosnąć. Zwolnij i zrozum, co się dzieje wokół ciebie. Dokąd ta nowa energia chce ciebie prowadzić? Dwójka mieczy to karta równowagi i wewnętrznego dylematu. Symbolizuje również moment zastanowienia i potrzeby spojrzenia na rzeczywistość z dystansu. Energia tego rozkładu prowadzi cię do miejsca, w którym znajdziesz harmonię między myślami, emocjami i działaniem. Ale nie wymuszaj natychmiastowych działań. To czas namysłu i spojrzenia na sytuację z różnych perspektyw. Przemyśl różne opcje. Weź pod uwagę inne możliwości. Karta wskazuje na potrzebę stworzenia przestrzeni mentalnej, wycofania się z rozpraszaczy, aby podejmować świadome decyzje. Jeśli stoisz przed ważnym wyborem w życiu, międzyludzkim lub związanym z karierą, daj sobie czas i pozwól rozwiązaniom naturalnie wypłynąć na powierzchnię. Wago, dla ciebie wiosenne przebudzenie wyraźnie wskazuje na potrzebę porzucenia chaosu mentalnego i tendencji do zbyt wielu rozmyślań. Twoim wyzwaniem będzie uwolnienie się od przekonania, że los jest poza twoją kontrolą, a także uznanie swoich zdolności do budowania stabilności i harmonii. Bądź świadoma swojej siły jako osoby praktycznej, która potrafi przekształcić wizję w rzeczywistość, gdy znajdzie wewnętrzne wyciszenie i równowagę. Nowa energia wiosny prowadzi cię ku przestrzeni refleksji, zrozumienia cykli życia.
oraz podejmowania decyzji w sposób świadomy i pełen klarowności. Pozwól sobie na zatrzymanie, uwierz w swoje możliwości. Ta wiosna przynosi Ci zdolność budowania swojego losu na fundamentach stabilności, mądrości i uzdrowienia. To już koniec naszej dzisiejszej podróży przez karty. Niech każde przesłanie stanie się iskrą, która rozjaśni Twoją drogę. Dziękuję za wspólny czas. Niech latarnia Twojej duszy nigdy nie gaśnie i zawsze rozświetla Twój horyzont.